To jest czółenko z czasów, to jest, tak przerzucano kiedyś, 500 lat temu przez przesmyk robiąc tkaniny. Później były takie czółenka rzeźbione ręcznie przez górali spiskich, szczególnie.
Takie eksponaty zobaczyć można w niewielkim muzeum znajdującym się w Mesznej koło Bielska-Białej.
To, wie pan, jest zbudowana na tych 12 palach i on ma charakter taki, że on jest wyizolowany od ferromagnetycznych oddziaływań. Pan
Ten właśnie budynek zaprojektował i dosłownie własnymi rękami wzniósł Jan Leszek Ryś, którego śmiało można nazwać człowiekiem renesansu. To emerytowany oficer Wojska Polskiego, historyk, architekt, plastyk, projektant, globetrotter. Prowadził kiedyś spotkania działającego w Bielsku Białej klubu Sensacji. Tropiąc źródła materiałów faktograficznych, zwiedził 4 kontynenty. Teraz całą swoją wiedzę z wielu dziedzin postanowił przekazywać w tym właśnie muzeum, mającym charakter kameralnego audytorium, miejsca spotkań i rozmów o sztuce, filozofii i technologii. Kształt budynku nie jest przypadkowy.
żeby to zbudować, że to jest świątynia, będzie to świątynią wiedzy, czyli Kościół będzie zbudowany na opoce tych, prawda, na myśli, na tej, prawda, wizji wizjonerskiej apostołów. Stąd 12 tych pali jest. A spełnia to funkcję również te, jak Państwo zobaczą, anomalia magnetyczne i również tą odporność. Tam w głębi, co widać, to są anteny radiowe. Ja na przykład odbieram niektóre fale z kosmosu. No, wiedzę, wciąż mam nadzieję, tak jak słynny ksiądz Miro, który odkrył gwiazdę jego imieniem. Na pewno Państwo wiedzą, że większość odkryć w zakresie astronomii dokonali ludzie nie związani profesjonalnie, tylko ludzie pasjonaci. Zawodowiec ogląda czy studiuje w godzinach pracy, a pasjonat, tak jak ja na dachu, nie mówię, że ja będę astronomem, godzinami spędzam, oglądam kolejne etapy, oglądam układ orła, oglądam przemieszczanie się gwiazdy Vega.
Mieszczące się w muzeum eksponaty to w dużej części pamiątki rodzinne, dokumenty historyczne, ale także mechanizmy, których zasady funkcjonowania bada twórca muzeum, a także mechanizmy, które sam konstruuje. O każdym eksponacie pan Jan Leszek Ryś potrafi barwnie opowiadać.
XIX wiek. Tu są miejsce z okolic Starego Bielska, z okolic Bystrej, ślady z czasu, że jak powiem, to jest nawet ta podkowa, prawdopodobnie od pierwszych koni Hunów, jacy najeżdżali. To są koty późniejsze. To są wykopaliskowe rzeczy. A tam w samym rogu to jest wiertarka ręczna, przywieziona z Norymbergi.
Z okresu właśnie Dürera.
Muzeum zostało stworzone w 500-letnią rocznicę powstania miedziorytu Albrechta Dürera Melancholia i jest ono wyrazem refleksji nad naszą cywilizacją i stanem rozwoju technologii.
Tylko tu chodziło o tą zadumę na tym cywilizacyjnych przemian, prawda, że coś się dokonuje, trzeba odejść z tego świata. Nie wiem, co dokładnie myślał, ale to jest zaduma bardzo filozoficzna.
Budynek Muzeum Audytorium jest tak zaprojektowany, by do środka wpadała jak największa ilość światła.
To światło wpływa nie tylko pozytywnie w sensie jasności, ale na mentalność. Elementy, które Państwo zobaczą, to są takie różne spontaniczne, jak gdyby przedstawicielstwa. Na przykład poświęcam dość dużo miejsca na maszynę do szycia. Z uwagi na to, że moja mama, będąc projektantką i krawcową, tam są jej dyplomy, śledziła rozwój maszyn szwalniczych. I tam jest ciekawa rzecz, która też wymaga komentarza, że kiedy za ciężkie pieniądze sprowadzała cała Europa maszyny produkcji amerykańskiej, prawda, Singera, dwóch było braci mieszkających w Bielsku, Szwabe, Karol i Gustaw. Karol robił dla świątyń świeczniki, dzwony, a Gustaw budował maszyny. I Gustaw wpadł na pomysł i tak, gdzie obecnie jest poczta, na wysokim trotuarze był sklep, gdzie sprowadzano maszyny Singera. I on zadał sobie trudu, zgromadził grono świetnych konstruktorów i stworzył maszyny o nazwie Tatratr. I jego maszyny były konkurencyjne, cenowo bardzo korzystne dla mieszkańców miejscowych, a przede wszystkim eksportował na Węgry, do Rumunii, Bułgarii, aż do Odessy. I na tych maszynach Państwo zobaczą, pisze Tatra. To są maszyny właśnie Gustawa Szwabego.
Muzeum w Mesznej można nazwać z dużym uproszczeniem Muzeum Techniki, ale także Muzeum Historii Okolic Bielska-Białej. Twórca muzeum wielką wagę przywiązuje do habsburskiej przeszłości tego regionu, w którym się wychował. Mówił o tym przy jednym z dokumentów cechowych z czasów Franciszka Józefa.
Że Franciszek Józef był tym szczególnym i dlatego takim szczególnym kultem ja go traktuję, człowiekiem, że kiedy obejmował w 1848 roku stanowisko cesarza, potrafił przez 68 lat tak rządzić, tak panować, że cena piwa, papierosów czy pieczywa była taka sama przez 68 lat, kiedy umarł, a panował, rzecz odwrotna, ciekawa, bo 68 lat, a żył 86, prawda? A to świadczy o trwałości, o stabilności zarówno politycznej, jak i gospodarczej kierowanego przez niego cesarstwa nadzorowanego.
Rozmawiając z panem Janem Leszkiem Rysiem, trudno oprzeć się wrażeniu, że stworzenie tego muzeum było efektem tęsknoty za złotym wiekiem i poszukiwań rzeczy niezmiennych, precyzyjnie ustawionych, niespóźniających się zegarków i mechanizmów niezawodnych jak ta waga z przełomu XVIII i XIX wieku.
No, przy sprzedaży wełny ważono bele, przewożono z Turcji, przewożono z Australii, na tym ważono To jest waga, o, widzi pan, jak się to pociągnie, no, poszczególnie, prawda, podaje ten. To ciekawego, że ta waga sprężynowa jest tak, ma doskonałą sprężynę, że nie zmieniała się, że jak funt to był funt, a 10 to było 10. Doskonała ta obudowa była sprężyną tu do małych ciężarów, do większych. To też właśnie rzecz jeszcze przetrwała z dawnych wieków, kiedy przedsiębiorstwo przewozowe posiadał też bryl, tylko nie ten bryl Plucar und Bryl, tylko bryl ten, który między innymi fundował cmentarz żydowski. Takie wożono i to była waga do ważenia w terenie. Tak.